Zdalne nauczanie pojawiło się ponad rok temu. Właśnie tak edukacja przebiegała do końca roku szkolnego 2019-2020. Kolejny rok to powrót do edukacji stacjonarnej, jednak kolejne miesiące to z powrotem edukacja zdalna, z wyłączeniem klas 1-3, które uczyły się stacjonarnie przez pewien czas. Dziś jednak wszystkie roczniki są zmuszone do korzystania z edukacji zdalnej. Jaki wpływ na poziom nauczania ma ta forma edukacji?
Trzeba sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy, że jest dużo lepiej, jeśli chodzi o samą formę organizacji zajęć edukacji zdalnej. Od września zostało to bardzo mocno poprawione, no, dyrektorzy też nabrali doświadczenia, nauczyciele mają lepsze narzędzia, instrumenty, natomiast nie słyszałem głosów za tym, żeby nauka zdalna była w pełni możliwa i poziom utrzymania tej edukacji był na takim samym poziomie jak nauka stacjonarna, czyli większość dyrektorów z nauczycielami, jak rozmawiam, bardzo często sugerują, że tak naprawdę obniżą się kompetencje, no, czy wiedza uczniów będzie na pewno obniżona. To nie ulega wątpliwości, że pewne problemy, które no, towarzyszą nam przez rok czasu, dotyczy to też, nam się nawet nie mamy wyobrażenia, ale często dzieciaki te najmłodsze, tak naprawdę jakieś problemy z niewłaściwym przygotowaniem do nauki czytania, pisania, to też będzie dużym problemem. Problemem będzie dla tych młodych ludzi niektóre rzeczy, które oni powinni nabyć i lepiej powinno to zostać zrekapitulowane, lepiej sprawdzone w szkołach, to nie zostanie do końca zweryfikowane, sprawdzone. I zgadzam się z tym, co pan redaktor powiedział. Pewnie się okaże, że jakiś okres wiedzy, który powinni zdobyć, no to będzie gdzieś tam szwankowało i będzie może nadrabiane w latach późniejszych. W przypadku ósmoklasistów no, nie ukrywamy, że zwiększy się liczba, mimo wszystko z różnych powodów nauczyciele tak podchodzą, liczba uczniów, którzy będą mieli lepsze oceny, lepsze świadectwa, a jednocześnie wszyscy mówią, że tak naprawdę wiedza naszych uczniów jest troszkę gorsza.
Te analizy nie napawają więc optymizmem. To niestety nie jedyny problem, z jakim muszą się zmierzyć uczniowie i ich rodzice.
To jest bardzo tragiczny czas, taki społeczno-emocjonalny. Ci młodzi ludzie po prostu na nowo muszą się uczyć kontaktów interpersonalnych, na nowo uczyć się zasad. Oni w ogóle wręcz jakby, może nie wprost krzyczą, ale mówią o tym, że im tego brakuje, że ciągle jakby są ograniczeni, bo też są wycięci z tego życia, już nie spotykają się tak często nawet poza tą nauką zdalną, że gdzieś wyjdą wspólnie, tylko jakby zamykają się w tych swoich pokojach i w tych domach, co powoduje, że dla wielu z nich to jest czas bardzo, bardzo trudny i jeżeli tego nie zmienimy, No to myślę sobie, że będzie bardzo duży problem w kwestii powrotu dzieci do szkoły, bo będą się na nowo uczyły jakby funkcjonowania, a poza tym tych problemów emocjonalnych i depresyjnych w ich życiu będzie coraz więcej.